Cześć, z tej strony Ruvine i dzisiaj mam dla Was ostatni filmik z setu czwartego. Jest to analiza gra widza z Golda 4, gdzie grał Veigarem ostatecznie. Ucięłam trochę wstęp, ponieważ nic tam się aż tak istotnego nie działo. To, co ustaliliśmy z czatem w czasie streamu, to to, że żeby grać Veigara, chcemy go grać z Elderwoodami i Magami oraz że trzy najlepsze itemy na Veigara to Gunblade, Blue Buff i Hand of Justice. Mam wrażenie, że też omawianie tej gry na streamie wyszło trochę chaotycznie, więc tym razem będę dosyć dużo zmieniać w postprodukcji. Podsumowując tą wczesną fazę gry, to dostaliśmy w jej trakcie bardzo dużo złota, co pozwoliło nam kupić sporo jednostek, dzięki czemu też wbiliśmy Maokaja na dwójkę. W sklepie dostaliśmy Chosen Yasuo Duelistę, którego kupiliśmy, oraz mieliśmy dwa przedmioty, Chain Vest oraz Łezkę. I jak dyskutowałam z czatem, jaki mamy dalszy plan na tą grę po takim starcie, to pojawiły się dwa różne podejścia. Część osób uważała, że lepiej byłoby grać pod lose streak, czyli przegrywać te kolejne rundy, żeby zrobić jak najlepszą ekonomię, żeby mieć lepszy item z karuzeli i wtedy moglibyśmy oczywiście wziąć tego Yasuo i myśleć o tym, żeby iść w duelistów, albo moglibyśmy nawet nie brać tego Yasuo, tylko czekać na lepszego Chosena. A druga część osób uważała, że lepiej byłoby iść pod win streak i od razu wbić ten czwarty poziom jak najszybciej, dołożyć jednostkę, zagwarantować sobie winstreakowanie i ocalenie jak największej ilości HP wcześniej i wtedy wbicie też tego piątego poziomu w rundzie 2-5 i właśnie próbę złożenia jak najmocniejszego boardu. Ja osobiście uważam, że oba te podejścia są dobre. Każdy ma trochę inny styl gry, lubi trochę inne rzeczy i myślę, że to, co jest najważniejsze przede wszystkim, to to, żeby wiedzieć, co chcemy zrobić oraz dlaczego to chcemy zrobić. Trochę gorzej jest w sytuacji, jak ktoś po prostu nie ma planu na grę i nie ma zielonego pojęcia, co można w ogóle zrobić w tej sytuacji. I właśnie wydaje mi się, że trochę też Alex nie do końca w tej grze wiedział, jak to ugryźć, tą sytuację, w której się znalazł. I ten styl gry, jaki Alex pokazał w tej początkowej fazie, wyglądał trochę, jakby zamierzał grać pod lose streak, ponieważ nie wbijał poziomu i miał naprawdę świetną ekonomię, to trzeba przyznać, bo miał aż 20 zł w rundzie przed karuzelą. Myślę, że to jest naprawdę ogrom złota. Aczkolwiek pomimo tego te dwie pierwsze rundy wygrał, a trzecią rundę przegrał, co sprawia, że tak ani nie gramy już pod win streak, ani pod lose streak się za bardzo nie opłaca. No i właśnie też mam wrażenie, że po karuzeli pojawiło się pewne zawirowanie i tu już chyba wrzucę ten klip ze streamu. Dobra, i teraz pytanie, czy tutaj warto było wbijać level teraz? Już po tym, że, patrząc na to, że tu przegraliśmy rundę. Okej, nie. A dlaczego nie? No dobrze mówicie, że nie warto. A czemu nie warto?
Dobra, ja myślę, że właśnie wbijanie poziomu ma sens wtedy, jak gramy pod win streak i możemy z tego zrobić dobrą ekonomię. A po prostu tutaj mieliśmy już taką sytuację wcześniej, że były dwa winy, potem była porażka. Jakby, no moim zdaniem teraz to nie ma jakiegoś super sensu, żeby dalej win streakować, bo i tak ekonomii z tego nie zrobimy. Jak doda 4 dualisty, będzie wygrywał. No właśnie to jest takie dywagacje, zależy od chyba stylu gry osoby. Ja bym tutaj, tak jak też wy mówicie, poszła bardziej już pod lose streak i pod robienie ekonomii właśnie, żeby mieć, tu byśmy mieli potem tam 30, 40, byłoby bardzo dużo złota w 3-2, żeby zrolować i wtedy bym zmieniła Yasuo na lepszego Chosena. Ja bym tak zagrała. Ale tak jak mówisz, Czało, że jeśli chce iść pod czterech duelistów i winstreakować od tego momentu, powiedzmy dalej, no to to też jest jakaś strategia. Jeśli ktoś w tym widzi sens, no to okej, każdy ma inne nastawienie do gry. Dobra, a tutaj co to było? <laughs> Co było nie tak? Widzieliście to? Tu mamy 19 złota. Czyli moglibyśmy sprzedać Fiorę i mieć 20, a teraz mamy 13. Ja bym tutaj szedł po pojedynkowiczów, ale żeby już na stałe zostać, jak się gra pod pojedynkowiczów, to w ogóle nie powinien teraz tego poziomu wbijać i po prostu robić ekonomię i potem slow rollować po Yasuo, ale zakładam, że skoro ten poziom wbił, to raczej nie chce Alex grać pod pojedynkowiczów. Dobra, moje pytanie, co tutaj było teraz źle zrobione? Mieliśmy przed chwilą 19 zł, a teraz mamy 13 i nic nie zyskaliśmy na tym, na co przeznaczyliśmy pieniądze. Mhm, strata ekonomii, po nic. Dobra. W ogóle nie, ciężko mi powiedzieć, jak to było w poprzednich setach, bo wtedy też miałam niższą rangę, ale mam wrażenie, że w tym secie w ogóle się nie opłaca tak orolować w losowym momencie. Gdzie on stracił ten hajs? No level zrobił, poszedł w level. Jakby tak, chcecie dawać w doświadczenie. Właśnie, kiedy idziemy w doświadczenie? Takie pytanie teoretyczne dla Was. Jakbyście mieli ustawić sobie taką zasadę, kiedy się daje w expa w tej grze? Jest ktoś w stanie taką zasadę jakąś napisać mniej więcej? Kiedy się daje w expa? Mamy postać do wstawienia. Okej, pierwsza zasada, gdy mamy postać do wstawienia, to wtedy dajemy w doświadczenie. Dobrze.
Ja bym jeszcze powiedziała, że przede wszystkim wtedy, kiedy jesteśmy już w stanie wbić ten kolejny poziom, czyli szósty. To wtedy dajemy tyle expa, ile trzeba, żeby wbić szósty poziom. Bo teraz tak naprawdę, że tu mamy 4 expa więcej niż przed chwilą, to kompletnie nic nie zmienia, a mamy 4 złota mniej, a to już ma znaczenie. Jeśli chcę wygrywać lub nie... Aha, lub mnie stać z nadwyżki, dobra, ale no to właśnie teraz nie mamy tej nadwyżki. Czyli nadwyżka jest wtedy, jak mamy 50 albo powyżej złota, to wtedy możemy wdać w doświadczenie, bo nas to, można powiedzieć, nic nie kosztuje. Chcemy wbić wyższy poziom po lepsze postaci? Tak. I właśnie dlatego też teraz tutaj nie wbiliśmy tego wyższego poziomu, idąc w expa. Jak chcemy podtrzymać win streak, albo zostanie nam 30 plus złota. Tak, 3-1 można zaczekać, ja też bym w ogóle nie szła teraz w doświadczenie, żeby... Czyli jakby podsumowując to, o czym powiedzieliśmy, idziemy w doświadczenie wtedy, kiedy albo nas stać z nadwyżki, bo mamy powyżej 50 złota, albo już chcemy konkretnie wbić ten wyższy poziom, ponieważ mamy albo jednostkę do dostawienia, albo chcemy zrolować, bo mamy większą szansę na droższe jednostki. Czyli takie ogólne zasady. A co powiecie o tym rolu, który nastąpił po tym doświadczeniu, dodaniu doświadczenia? Może chciał wbić w Fiorę 2. Okej, jeśli chciał wbić w Fiorę 2, to czy i tak to się opłaca zrolować? Jaka jest szansa, że na tym jednym rolu dostanie Fiorę? No powiedzmy, okej, jakaś jest, ale moim zdaniem jakby w ogóle takie rolowanie w trakcie gry się nie opłaca. Też wydaje mi się, że rolowanie po jedną jednostkę się nie opłaca. To też bym powiedziała. Że zazwyczaj jak chcecie rolować, żeby wbić jednostki, to musicie mieć kilka par. Na przykład 3 pary, tak? I wam brakuje po jednej postaci dla 3 par. Wtedy się opłaca rolować, bo naprawdę ta szansa, że znajdziecie cokolwiek z tego, co chcecie zrolować, ma po prostu sens. Jakby macie dużą szansę. A rolowanie po jedną fiorę, tracimy złoto tylko po to, żeby mieć tą jedną postać, na którą mamy w ogóle 45%. Jest milion postaci za 1 złota. Moim zdaniem się nie opłaca. Pewnie zamiast rolkę wbił level i fakt, jedna rolka opłaca się, jak masz win streak i masz parę na bordzie. Ja bym powiedziała kilka par. Moim zdaniem się nie opłaca po jedną parę rolować. Albo kilka par, albo zaczekać do 3-2, mieć dobrą ekonomię, gdzie chcemy zmienić Yasuo na lepszego Chosena i wtedy złapać te inne jednostki na drugi poziom. I teraz sobie wycięłam kawałek tego filmiku, żeby nie pokazywać tej całej dyskusji, tylko w skrócie podsumować. Myślę, że też to, co było głównym błędem w tej grze, jest to, że Alex chciał grać pod Yasuo, a te decyzje, które podjął we wcześniejszej fazie gry, po prostu uniemożliwiały granie pod Yasuo. Jeśli chcecie grać w Yasuo, to musicie go wbić na trzeci poziom, a największa szansa na jednostki na pierwszym poziomie są na tych niższych levelach. I właśnie dlatego tym później opóźniamy wbicie levela, żeby mieć szansę na dostanie tych Yasuo.
Oraz chcemy jak najszybciej uzbierać 50 zł, żeby móc slow rollować, czyli wydawać ten nadmiar na rolki, żeby znaleźć tego Yasuo. Więc jakby te wszystkie decyzje, które zostały podjęte dalej, to są po prostu błędy wynikające z tego, że nie był w odpowiedni sposób egzekwowany ten styl gry, którego wymaga build pod slow roll, jakim jest Yasuo. Także chcąc grać pod Yasuo, powiem jeszcze raz, nie wbijamy w ogóle doświadczenia, dopóki nie dostaniemy Yasuo na trzecim poziomie. Myślę, że też to, co mogliśmy zrobić w rundzie 3-2, co by było lepszą decyzją, to by była sprzedaż Yasuo i zrolowanie całego boardu w celu znalezienia lepszego Chosena, może by się trafiła jakaś Kindred Chosen, może Kennen, może Veigar, może Lulu i później zbudowanie naszego nowego boardu właśnie wokół tej jednostki, którą sobie zrolujemy w 3-2. I teraz chciałabym już przeskoczyć do rundy 3-7. Czekajcie. Raz, dwa, trzy i reroll. Dobra, co ten reroll nam dał w tym momencie? Nic, dokładnie, nic nam nie dał. <laughs> Cztery nowe postacie. Tak, wydał pieniądze i teraz zobaczcie, za chwilę wbijamy poziom siódmy, więc nawet gdybyśmy chcieli te 2 złota, które wydaliśmy teraz, to i tak bardziej by się opłacało je wydać na reroll na poziomie siódmym, mimo że na poziomie siódmym i tak się raczej nie powinno rolować. Więc to jest znowu stracenie pieniędzy na nic, bo nic na tym nie dostaliśmy. I rolka szczęścia też tak robię. Ja bardzo rzadko. Moim zdaniem to jest trochę strata pieniędzy na takie rolki. Lepiej jest rolować w momencie, kiedy faktycznie mamy szansę, że ta rolka nam coś da. Dobra, i teraz tak. W ogóle jaki byłby wasz plan na grę? Jesteśmy w takiej sytuacji, że jesteśmy w tej dolnej części lobby. Sporo nalustrikowaliśmy. W sumie mamy taki board, z którego nie wiadomo, pod co pójść, bo mamy każdą postać z trochę innego świata na tym boardzie. I od tego momentu jaki byłby wasz plan na dalszy etap gry? Dobra, ale teraz jak się zastanawiam, nie jaką postać teraz dodać, tylko na cały czwarty stage. Co można teraz robić przez ten czwarty stage? Ale Yasuo nie jest na trójce, tak. Dueliści odpadają, bo Yasuo nie jest na trójce i nie bylibyśmy w stanie wbić Yasuo na trójkę przez to, że cały czas szliśmy w doświadczenie w tej grze. Tak, wywalić już Jasia, który nic nie robić. Okej. <laughs> Okay. Tracić HP. Dobra, generalnie jeśli chodzi o mnie, właśnie, może powiedzmy sobie tak, na top 4 jest już mała szansa w tej grze, chociaż jakaś jest, w zależności od tego, co tam dalej zrobimy z tych przedmiotów. Pierwsza rzecz, patrząc na to, jakie mamy przedmioty, to w jaki build można pójść. Co ma sens z tymi przedmiotami.
Dobra, ustawienie jest dziwne, ale najpierw pytanie, jaki mamy plan na stage czwarty, żeby nie zrobić top 8 ani top 7, tylko żeby zająć wyższe miejsce. Dobra, duski. Moim zdaniem duski by miały sens, bo mamy Blue Buff, który jest dobry na Riven, mamy Sunfire Cap, który jest dobry na Riven i QSS-a, którego też można grać na Riven, więc trzech dusków jak najbardziej. Do tego jakiś Deathblade na Jhina też jest ok i zostanie BF, który też można czy Giant Slayer, czy GA później na Jhina zrobić jak najbardziej. Duski byłyby ok. Hunterzy i Warwick też jak najbardziej. Na Warwicka mamy QSS, który jest mega ważny. Można nawet, nie wiem, stestować dwa Deathblade'y na Warwicku. Myślę, żeby działały. Blue Buff też jest ok. Tutaj czy Janna, czy potem na Zileana to przełożyć, czy cokolwiek takiego. Hunterzy z Ashką. Moim zdaniem też by nawet dało radę, bo patrzcie, mamy GA, Deathblade też można i na Ashe dać. Jakiejś Zekę, dokładnie Zekę na Warwicka. Ej, to są perfekcyjne itemy na Warwicka. Tak, Zekę, Deathblade, QSS. A jeśli chodzi o level upowanie i rolowanie, to jaki mamy plan? Dobra, jeśli chodzi o rolowanie, to co zadałam pytanie, to ja bym na pewno zaczekała do poziomu ósmego. Wbiłabym poziom ósmy, na poziomie ósmym bym sprzedała już tego Yasuo, albo można go wcześniej sprzedać. I zrolowała po lepszego Chosena i całkowicie wymieniła ten board. Tutaj też właśnie wycinam ten fragment, bo nic takiego aż istotnego nie omawiamy. I no ja bym i tak, tak jak mówię, dla mnie teraz taki slow roll do 50 średnio ma sens, a ja bym wbiła ósmy i zrolowała do zera po prostu. Albo jeśli Alex nie chce wbijać ósmego, to bym teraz zrolowała do zera. Kindred jakaś pod Huntera, no Kindred w sumie można by do tej Ashki dołożyć. Ewentualnie. I właśnie tak, jak jesteśmy w takiej tragicznej sytuacji, to właśnie mam wrażenie, że tutaj Alex już nie wiedział kompletnie, co zrobić. Czy rolować, czy nie rolować. Ja bym zrolowała do zera, tak czy siak. Albo już na tym siódmym, jeśli nie chciał ósmego wbijać, albo na siódmym bym zrolowała do zera, jeśli Alex nie chciał ósmego wbijać, ale ja osobiście najpierw bym wbiła ósmy i te jakiekolwiek złoto będę miała, te 20 złota czy 30, które mi zostanie, po prostu bym zrolowała do zera, żeby mieć lepszy board. I teraz pytanie, jaki przedmiot? Różdżka, tak, i wtedy można zrobić Gunblade na Veigara, albo można zbudować Giant Slayer na Ashe, albo, nie wiem, Krwiopijec na Ashe, czy Guardian Angel na Ashe. Tak, tego Warwicka bym wzięła na stówę i pod Ashe carry w tym momencie można grać. Albo nawet pod Warwicka, tak jak już mówiliśmy wcześniej, że Warwick z tymi BF-ami to była najlepsza opcja.
Dobra, myślę, że po prostu tutaj też był taki problem. Myślę, że problem też był taki, już pomijając tego Warwicka, myślę, że Alex też się strasznie skupił na tym, że już się sfokusował, gram Veigara i czasami tak jest, że po prostu się skupimy na jednej kompozycji i nie widzimy możliwości grania czegoś innego i myślę, że tutaj też było sporo chosenów, które można było wziąć, przede wszystkim ten Warwick, który byłby mega mocny. Myślę, że z tym Warwickiem to naprawdę byśmy mieli comeback, jeszcze z tymi BF-ami i QSS-em. I myślę, że po prostu Alex bardzo chciał dostać Chosena z Elderwooda i po prostu dlatego nie brał nic innego, co jest trochę błędne, bo właśnie tak, po pierwsze zamykamy się na jakieś lepsze możliwości, a po drugie to wcale nie jest pewne, że dostaniemy tego Chosena, którego chcemy, szczególnie, że już jesteśmy na takim momencie, że odpadamy.
I myślę, że tu już nie będę też dalej pokazywać tego, o czym mówiliśmy w grze, bo to też nie było nic aż tak istotnego jak te rzeczy, które mówiliśmy do tej pory. Myślę, że teraz też ta końcówka to jest po prostu efekt tych decyzji, które podjęliśmy wcześniej. Też taki problem był, że Alex nie dołożył tutaj trzeciego maga, a właśnie w przypadku Veigara się gra zawsze Elderwoodów i trzech magów i tych trzech magów jest naprawdę bardzo istotnych. Myślę, że też pomimo tych problemów, które były w tej grze, szczególnie w tej środkowej fazie gry, to Aleksowi i tak się udało wyciągnąć z tego szóste miejsce, co myślę, że jest naprawdę super. Jeśli bym miała podsumować takie najważniejsze rzeczy, na których powinien się Alex skupić, to chyba bym powiedziała, że to są takie podstawowe znajomości tego, jak gramy jakąś kompozycję, jakie rzeczy są do niej wymagane. Czyli jeśli gramy w duelistów, to w jaki sposób ich gramy, bo właśnie to jest kompozycja pod slow roll, czyli gra się trochę inaczej niż wszystkie pozostałe. Jeśli gramy w Veigara, to że musimy mieć trzech magów na bordzie, że bardzo ważny jest Gunblade i te perfekcyjne itemy. No i tak sobie myślę, że nie, może jeśli Alex nie zna za bardzo buildu pod Warwicka albo nigdy go nie grał i się trochę bał go grać, to może faktycznie nie chciał iść w Warwicka. Ale myślę, że też właśnie warto jest znać różne buildy, bo wtedy czasami jest po prostu taka <laughs> gra, gdzie dostaniemy, nie wiem, 4 czy 5 BF-ów. I myślę, że bardzo ciężko jest iść pod magów z samymi BF-ami i lepiej wtedy też znać trochę inne buildy, które lepiej wykorzystają dane przedmioty, które mamy w grze. Także dziękuję Aleksowi za podesłaną gierkę oraz dziękuję Wam za to, że obejrzeliście ten filmik. Jeśli Wam się to podoba, to zachęcam do zostawienia subskrypcji, dla mnie to dużo znaczy i do usłyszenia następnym razem.